Nareszcie nadszedł ten dzień, czyli moja urodzinowa nocka.
Kurde, hamulec jest mocno zakręcony. Szczupak na Blutiza.
No. Fajny amurzysta.
Proszę Państwa, akcja ratunkowa łódki, która zatrzymała się na wodzie.
Jak ja mam niby ją zrobić z nią?
Branie. Jest, jest, dawaj. Co to kurde? Amur! Stary, dawaj go szybko!
Ale zacznijmy od początku. Jakiś czas temu na moim YouTubie widzieliście film z łowiska Leśna Przystań Ocieka. Nie bez powodu mówiłem wtedy, że szykuję na tym łowisku coś grubego. Na myśli miałem właśnie moje urodziny. Wszystko już zarezerwowałem pod koniec stycznia. I tak wyczekaliśmy dzień moich urodzin. W dzień wyjazdu rano zadzwoniłem na łowisko, aby potwierdzić pobyt. Okazało się wtedy, że obsługa nie wpisała nas na listę rezerwacji i ktoś już zajął nasz domek. Byłem bardzo, ale to bardzo rozczarowany. Musieliśmy jednak szybko szukać innego łowiska. Szukaliśmy i szukaliśmy, jednak wiele z nich nie miało wolnych terminów na nockę. I wtedy właśnie przypomniało nam się łowisko nad potokiem w Rzeszowie. Termin był wolny, więc nie czekaliśmy długo z rezerwacją na wieczór. I tak właśnie witam Was na mojej urodzinowej zasiadce. A teraz bez przedłużania zapraszam do oglądania.
Bo Wiktor, tam jest na początku
Ej, taki filmik tak kucowo.
logikę, że chodzi o mu.
Wszystko to, co mieliśmy, to mamy.
Nareszcie dojechaliśmy na łowisko. Jak widzicie, sprzętu trochę było.
Miksy wtedy.
No ale wiesz, tak nie połowimy bez miksu. To co, ja tu mam łowić? Tylko wiesz, rzucaj gdzieś tam bardziej, żebyśmy
Ustaliliśmy, kto gdzie łowi. Przyszła pora, aby zrobić miksy do nęcenia.
Miksy, którymi dzisiaj będziemy nęcić, to jest słodki i śmierdzący. Do słodkiego idzie 18 mm kulka proteinowa o smaku truskawka od Best Feeda. Dodajemy.
Czemu to się nie chce wyżej dać?
Pelety, orzech tygrysi.
Tyle, tyle.
No.
I ją wlewać dip?
Czekaj, pokruszyłbym trochę w sumie te kulki jeszcze. O kurde, jednak nie. Masz nóż jakiś? A, no to trudno, dodajemy całe.
Potem mogę to ręką ci wymieszać po prostu.
Gorzej z wątrobowym będzie dipem.
Do wiaderka po prawo dodaliśmy jeszcze pelet halibut.
Trzeba po sobie sprzątać, panowie wędkarze.
Jezus, ale będę walił. Na pierwszą wędkę kuleczka Squid od Dragona. Na sam początek miks słodki orzech tygrysi z kukurydzą, z dipem orzech tygrysi, z kulkami kokos i z peletem orzech tygrysi. Wywożę na środek, bo liczę, że karp tam może żerować i wziąć na mój zestaw, bo jednak moim głównym celem dzisiaj jest ładny karp. Dlatego słodki miks na sam początek.
Tak wywieźliśmy wszystkie swoje zestawy. Pozostało nam tylko czekać, aż pierwsza ryba skusi się na naszą przynętę.
Powiem wam, widzowie, że nareszcie jest ten klimat, kurde, nocka. Dzisiaj przyjechaliśmy trochę tak już pod wieczór, no bo trochę była lipa z poprzednim łowiskiem, bo się okazało, że pani nam nie zarezerwowała, bo mieliśmy być na innym łowisku, ale na szczęście udało nam się tutaj dzisiaj rano zarezerwować. No i o 18 meldujemy się. Kurczę, klimacik, domek, który znacie z urodzin Frycka i polowanie na fajne ryby. Dzisiaj już trochę bardziej karpiowo, jeśli chodzi o nasze miksy i ogólnie, więc myślę, że to będzie odcinek już dla was dosyć ciekawy. Zmontuję go jeszcze w coraz lepszy sposób, bo też te moje filmy się upiększają z każdym innym, więc tyle dobrego, a my czekamy na pierwszą rybę.
Niedługo po tych słowach sygnalizator wydał dźwięk.
Proszę Państwa, Fryderyk z pierwszą rybą po niedługim czasie. Mamy to.
Kurde, hamulec jest mocno zakręcony.
No, może jakiś większy.
Kulka robactwo.
Ciągnij go, bo mi przejdzie przez wędki zaraz.
Ale gdzie on ściągnął?
No, do siebie.
Jesiotry potrafią wyskakiwać z wody na wysokość nawet 2 metrów. Robią to z ogromną siłą. Znane są przypadki, że wyskakujące jesiotry potrafiły uderzyć i ranić ludzi w łodziach. To dość waleczne jak na rybę prehistorycznego pochodzenia.
Ładny!
Ej, taki nawet.
Dobra, dawaj.
Ej, kurde, fajny już, chłopie. No.
Jest! Jest. Dawaj.
Opowiedz coś o rybie do widzów.
Ładna ryba, nie? Jedna z większych chyba stąd.
Tak.
Czekaj, bo to jakaś jest korzeń. Ładny, ładny.
Poszedł. Jak się czujesz?
Dobrze.
Twoja pierwsza ryba.
1-0.
<laughs> No tak, wynik się liczy.
I tak oto złowiliśmy pierwszą rybę wyjazdu.
Dobry, widzimy klimat.
I od nowa, od nowa.
Kurde. Możemy zauważyć przepiękny klimat na tym łowisku. Mamy mnóstwo zieleni, piękna woda, odbijające się słoneczko i jest bardzo przyjemnie. Dziękuję, to na tyle.
Czekałem na to całą zimę.
Witam serdecznie, proszę Państwa. Siedzimy w domeczku, jak widzicie, rybka chodzi, Franek się kampi.
Franek się chłodzi.
Frycu tam siedzi, czeka na rybę, ale czekamy stricte na to jedno jedyne branie.
Siedzieliśmy w ciepełku i nasłuchiwaliśmy sygnalizatorów. W pewnym momencie jedna z centralek wydała dźwięk.
Branie mamy. Pierwsze moje.
Nie zdążyłem wrócić do domku, bo na drugiej wędce zaczęło jechać.
Branie. Jest, jest, dawaj. Szybko. Idzie trochę jak nic tak naprawdę. Czyżby amur?
Może albo ten kat, bo pamiętasz ten kat w nocy też chodziło nie.
Co to kurde? Amur! Stary, dawaj go szybko! Amur! Dawaj go! Dawaj. No dawaj no! Jest amur!
Dawaj, dawaj!
O kurde! <laughs> Dawaj, stary. <laughs> No weź go! Nie tak złamiesz.
Ale on nie podniosę tak wysoko. Nie podniosę tak wysoko.
Je, no pomóż mu. Ej, jeszcze się okaże, to ten...
Taki ciężki. Dobra, piękny amur, mój drugi w życiu i drugi przy okazji na tym łowisku. Ładnie widać?
Tam nie widać.
Piękny amurek. Myślę, że nie duży, bo nie jest to duży jak na amura w rozmiarach, ale no fajna sztuka już, mi się bardzo podoba.
Koło dwójki, trójki myślę.
Szczególnie, że amury to jeden z moich ulubionych ryb. Proszę cię, mordo, spokojnie.
O, Franek,
Oj kurde, ale torpeda. Dobra, wypuszczam go.
Ale kur...
No, Franek. O! To są amury.
I tak oto złowiłem moją pierwszą rybę na urodzinowej nocce. A teraz zobaczmy, co jeszcze się wydarzy.
Nie jedzie. No jest, dawaj. Podbierak weź, o kurde. Dawaj podbierak. Czuję, jak uderza płetwą. Podbieraczek bierzesz? Gdzie on jest, stary? Pod czy nad? Co to? Amur kolejny. Patrz. Ej, co ja jakiś amurzysta jestem. Kolejny amur, jak widzicie. I jakbyście byli ciekawi, czemu nie robimy ujęć główną kamerą, to dlatego, że telefon lekko... Szybko mi się rozładował, czego lekko nie przewidziałem, więc się ładuje i... No. Cieszę się, że w ogóle wziął. Nagrywasz? Ale zimny, Jezu. Dosyć taki, no już... No mniejszy niż poprzedni, ale fajny. Widać go?
Widać całego. Nie ma 2 metrów.
Dobra, to zrób zdjęcie jeszcze. A, z liścia mi dał. Niech idzie. Otwórz mi.
Ja...
Trudno. O, elo. Masz branie?
Niestety owa ryba zrezygnowała z przynęty. Ale jeśli myślicie, że to koniec zabawy, to jesteście w wielkim błędzie, bo...
Przestała. Siedzi, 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 siedzi.
Dobra. No to bawimy się od nowa w takim razie. Nie no, stary, czuję, że to kolejny amur idzie. Ja nie gadaj, że hat-trick amurowy to będzie. Chyba że karp może. Ale nie, no raczej nie. Idzie jak amur.
Będziesz po blisko? A.
Amur. Co się kurczę dzieje ze mną dziś? Amurowy hat-trick, no. Ło kurde, bo mi wędkę połamie zaraz.
Kolej.
Masz telefon. Czekaj. Aha, on został tam. To czekaj, idę po niego. Daj mi telefon, panie. Amur kolejny. Idziesz? Czekaj, gdzie ten koszyczek? Amur, oddaj koszyk, chłopie.
<laughs> Zżygał się.
No, taki amurek. Mały. Widać, że nasza zanęta smakuje im dzisiaj. No, a zwłaszcza na moich zestawach, więc fajny amurek.
Niesamowite łuski.
No. Fajny amurzysta taki. Dobra. Łowca też fajny.
Chciałbym powiedzieć.
Pa, kameruj to teraz.
Kameruję.
Kamerujesz?
Kameruję.
Dobra.
Amur na Blue Teasa.
No i szybko poszedł. Widzowie, widzicie. To znaczy, to nie tak, że nie szanujemy ryb, po prostu jest zimno i chcę iść do domu. Było już koło godziny 23, więc postanowiliśmy, że już pójdziemy spać. Pozdrawiam. Spróbujemy usnąć. Zobaczymy, czy coś weźmie na nasze wędki. Idziemy spać. Dobranoc. Obudził nas blask słońca. Wiedziałem, że to koniec nocnego łowienia.
Ale przymarznięte lekko przez noc. X.
Wszystko jest przymarznięte.
No, dobra. Squid, na którego brały amurki. Idę po drugą wędkę, kurde.
W taki sposób wywieźliśmy wszystkie wędki drugiego dnia. Ledwo zdążyliśmy włożyć kulki do plecaka, a tu nagle branie, tylko że jakimś cudem mi się nie nagrało.
<laughs> Jak się wije. No. Jakiś chłopie waleczny ten jesiotr. Dobra. Zapozuj. Poniżej, niżej, niżej, o luks.
Jest taka rybka waleczna. Ładna, ale w sumie mała.
No, jesiotr, drugi frycka i pierwszy dnia następnego.
Dzisiejszego dnia.
Dokładnie. Dobra. Zdjęć do wody go. Dobra.
O, zimną rączkę.
Takie jedzenie na rybach całkowicie inaczej smakuje. Smacznego. Frycu z braniem.
Ma?
Nie ma? Nie ma ryby. Jemy sobie. Frycu ma branie i nie ma ryby. Proszę Państwa, akcja ratunkowa łódki, która zatrzymała się na wodzie, bo baterii było mało i nie wymieniliśmy jej przed startem. Przyciąga ją chyba do brzegu, nie?
No. Jak ja mam niby ją zarzucić nią?
Nie wiem. <laughs> I zwijaj i zahaczysz ją. O, o, o.
Ale smart brain. Schodzisz, zejdziesz.
A jak ja, chłopie, mam tu ją wziąć? Poczekaj. Tu ją daj, tu ją daj. O Gdzie? Czekaj, bo stary, jak ja...
Jo.
Ech. No nie było tak źle. Proszę Państwa, uaktualniamy sytuację. Ogólnie musieliśmy się przenieść na pierwszą wysepkę obok, bo tam już nam pani właścicielka wczoraj mówiła, że tam przyjedzie taki pan z rodziną i tam chcieliby sobie połowić. Ogólnie domek jest pod naszą dyspozycję, tam mój tata z moim bratem sobie siedzą, a my jesteśmy tu na stanowisku obok, łowimy. No jest to taki chaos trochę, ale miejmy nadzieję, że w rybach to nam przyniesie jakieś efekty, bo pan nam powiedział, żeby wywozić tutaj pod wyspę, że tam karpia 10 kilo ostatnio złowił. Wiadomo, że każdy wędkarz tak mówi, ale tyle nam zostało.
Tak nie mamy gdzie indziej wybrać.
No właśnie. Może ryby to oddadzą, ale no jesteśmy na tej pierwszej wysepce, tam jest nasz domek i no taka sytuacja. Łowimy, czekamy, wędki wywiezione, może weźmie.
Po niedługim czasie od pierwszej wywózki w nowym miejscu sygnalizator wydał dźwięk.
Specyficznie do boku idzie. Jest ryba w nowym miejscu.
Dasz rozłożyć sztycę tego podbieraka jeszcze?
Widzisz ją?
Mam wrażenie, że nie walczy.
No nie walczy, jak amur. Amur na stówę już. To będzie amur na bank.
Może karp.
Nie, karp, chłopie, już była rola. Obstawiam amura. No, amur.
Ładny. Tak.
Ta. Amur. Kurde, czwarty? No.
Kurde.
Amur, chłopie.
Czas się nagrywa.
Taki amur. Czwarty. Chory maturanę. W każdym razie fajny amurek. Mały. Jeden z mniejszych w moim życiu, ale czwarty na tej wyprawie. Jestem zadowolony. Dobra, zrób zdjęcie i lutuję go. No.
Nie wiem.
Świecić się powinno na czerwono.
No miga.
No to się znaczy, że się kręci.
Ej, kamerzystę uderzasz po białym.
Sorry. Amur. Na tym stanowisku siedzieliśmy jeszcze 2 godziny. Jednak kompletnie nic nie interesowało się naszą przynętą. Proszę Państwa, nastąpiła taka sytuacja, że zostało nam łowienia 3 godziny, bo jest 14, my zostajemy do około godziny 17, bo jeszcze musimy dojechać, a to jest kawałek drogi od mojego domu. Frycu, chcesz coś powiedzieć?
Nie.
Okej. No miejmy nadzieję, że jeszcze coś, jakiś happy end się nam przydarzy, bo ogólnie miałbym oceniać od 1 do 10, no to takie 5 na razie, jeśli chodzi o ryby. Ogólnie klimat fajnie z ziomeczkami, z tatą i no jest ogólnie mega fajnie, jeśli chodzi o klimat, ale no jeśli chodzi o ryby, to tak średnio. Miejmy nadzieję, że to nie koniec i że jeszcze coś fajnego się trafi. Tym razem los uśmiechnął się do Frycka.
Szczupak na Blutiza. Czemu centralka nie zagrała?
Ja nie wiem, ale chłopie, ja patrzę, a wędka, chłopie.
Ale dupa jaś. Właśnie ja ping-ponga zobaczyłem. Kurde, dupa jaś.
Jeszcze się w drzwiach zderzyliśmy od domku.
Ja tak i tak bie. On no.
O, jest itr.
Co to?
Jest itr.
Nie trzy amury dzisiaj?
Ale bełta w wodzie.
To tej nocy masz trzy amury?
Tak.
Tak.
Jak ty spałeś tą głowę.
Ej.
Szybko żeś go wyciągaj.
O kurde.
Co, czuć go?
Czuć go, czuć.
Ej, też może być nie najobrzydszy.
No dobra, dawaj go. Dobra, no dawaj.
Czekaj, bo mnie taki jakiś nagrzany jest. Kolejna ładna rybka.
Jest ciepły.
Jeść od ryb poranny któreś.
Branie, branie, dawaj stary. Jest?
Nie ma chyba.
Nie ma, dobra. To połóż i wypuść go może.
Kurde.
Dobra, dawaj go do wody i...
Oj kurde, w brzeg troszkę uderzył. Dobrze to w sumie.
Poszedł. Później już kompletnie nic się nie działo.
Daj rurkę.
Tak.
To jest taki film minecraftowy nowy.
No wiem. To jest moje? Kurna.
Jesteś nagrywany.
To by było na tyle. Może nie było jakiegoś wielkiego happy endu, ale ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i co? Przeżyliśmy wspólnie moje kolejne urodziny.